Witamy na Hokhmah. Tutaj badamy największe pytania dotyczące istnienia. Skąd pochodzimy? Dlaczego istnieje zło? Czy Bóg naprawdę się ukrywa? Czy to my nie potrafimy już go dostrzec? Na tym kanale łączymy Biblię, historię, naukę i rozum. Analizujemy to, czego inni nie mają już odwagi lub czasu zgłębiać. Mówimy o dobru, złu, aniołach, diable, upadku i o tym, co naprawdę znaczy być człowiekiem. Co tydzień nowy dokument. Głębokie, szczere i dobrze udokumentowane filmy, skierowane do tych, którzy szukają prawdy, do tych, którzy wątpią, do tych, którzy chcą zrozumieć i do tych, którzy chcą wzrastać duchowo. Nie znajdziesz tu pustej rozrywki. Znajdziesz odpowiedzi, refleksję, a może nową drogę. Witamy w tej przygodzie. Niech Bóg cię błogosławi, ty, który przychodzisz tutaj dzisiaj.